W dzisiejszym odcinku odpaliłem jakąś grę Skibidi Toilet Roleplay czy coś takiego w Roblox. No i jestem. Włączyłem to i pomyślałem, że to może zrobię z tego materiał, bo to jest ciekawe. Tutaj mi jakaś hydra atakuje. Patrzcie, tutaj ja w ogóle stoję w... Jest. Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi z tym. W sensie to zostań minigonem toaletą, że mogę takie ulepszenie mieć, ale to w ogóle wygląda prawie tak jak ja. Nie wiem w ogóle, co się dzieje. Elite Cameron. Elite Cameron here. 500 robuxów kosztuje Elite Camera. Tutaj są jakieś szafy. Dobra, idę na zewnątrz. Chyba. Teraz musimy uciec przed tą hydrą. A może bym się z nią pobawił? Ona jest jakaś wolna. O. I damage mało zadaje. Tutaj widzę G-Mana. To jest ta chyba najnowsza wersja 5.0, co ją teraz odwzorowuję Lego, tylko że ona wygląda jakoś, jakby była spaczona jakaś. To w ogóle jakoś wybija dziwnie, nie wiem, co to jest. Tutaj w ogóle jest, co tu pisze? Enter code? Co to jest? Nie wiem w ogóle, o co z tym chodzi, to jest po prostu pomnik chyba. Ale to, czemu to się rusza, to też nie wiem. Tutaj jest jakiś zegar, nie wiem, to jest chyba Dom Studio, nie jestem pewien. Ostatnio wyszło podsumowanie sezonu Skibidi Toilet, no i było grubo. Odwzorowuję na razie swojego G-Mana Lego. W sensie ulepszam go. Co? Toaleta DJ, toaletą DJ to ja jestem. Nie rozumiem, o co z tym chodzi. Co to jest? Jaki... Co? Fajne by było w Roblox, jakby można było te odznaki wszystkie potem oglądać, ale tak chyba nie jest. O, toaleta Rambo. O, cat Skibidi. Toaleta dla kota. Czemu tu jest tyle tego? O, to jest ta toaleta hydry. Potrójna toaleta, ale to przecież to jest ten rakietowy. Telewizyjny typo, który jakoś wygląda sas. Jeśli chodzi o wygląd, a jeśli chodzi o twarz, to wiadomo. To jest jakiś zwykły... Nie, dobra, tego nie można. Ulepszona święta toalet. Ej, tu jest kościół? Czemu to było Lego? Ceglana toaleta. Przedtem to odblokowałem jakąś toaletę G-Mana w ogóle.
To są lokacje ze Skibidi Toilet chyba, bo tam widziałem. Ten pomnik to jest kościół chyba. Tutaj ten toaleta był święty. O, no właśnie on. A toaletowego zombie to ja nie pamiętam, że w Skibidi Toilet był w ogóle. Domyślny Clockman. No mnie zastanawia, czy ta gra ma jakieś zapisy, czy coś. Wygląda na fajną grę, jakby ją dopracować. Jakiś, coś jak Pokemony. O, to był Detainer. To jest ta brązowa toaleta chyba, co się pojawiła trzy razy i znikła. O, jest! The Amazing Digital Circus. O, ten to jest... Nie, to nie jest on jednak, ale pamiętam go. Go chyba Plunger zabił. Toaleta Giga Chat, helikopter głośnikowy. O Jezu, ta hydra tu jest! Co? Toaleta medyczna. Dobra, on już mnie zgubił. Zastanawiałem się przedtem, czy to nie jest jakiś gracz, ale nie, ale fajne byłyby tu walki z Skibidi Sigma. Baza Flight. Ej, to jest chyba ten typ, co pomagał w 47 G-Manowi, a w 65 był fejkowym G-Manem. Ostateczny człowiek mikrofonu. Co to jest? Co to jest? Co to jest? No dobra, nad modelami postaci musiałby popracować twórca, no ale niech im będzie już. G-Man był znowu, ale 2-0 teraz. Nawiedzony mówca. Nie wiem, skąd to wszystko, to z jakiejś serii chyba. Ale to ja nie wiem naprawdę, jak do tego doszło. Po prostu to jest sus. Suspicious, suspect. Suspicious. O Boże, ja nie wiem, co się dzieje. Pancerna to, co to jest? To jest gracz? To jest gracz. On, Jezu, ten gracz też wyglądał tak. Toaleta budowniczych to był chyba inżynier. Ale źle przetłumaczyło, tak myślę. No to się nie kończy przecież. Jak to przez cały odcinek będę zbierał to. Crawler, zegar jakiś. Drillman. Nie wiem. Pomocnik kamery. Co to jest w ogóle? Toaleta z plecakiem, super. Toaleta Kamo. To jest ta chyba tu. I ten ziomek znowu tu idzie. Boże, ile tego jest? No bez przesady.
Co to jest? Toaleta naukowca pazurów? Co? O, to jest to. Zasprayowali to. Czy mogę być w tym momencie bossem wszystkich toalet? Boss nad bossami? Boss nad G-Manem nawet. To mnie znowu goni? Dobra. Trzeba by pójść tam, gdzie widziałem je wcześniej. Ale nie pamiętam, gdzie to było. Tam są jeszcze chyba. Obok tej sas toalety to miał być chyba G-Man, patrząc po kiblu. Ale coś nie wyszło z twarzą. To wygląda okropnie po prostu. I tyle w temacie. Toaleta z kominkiem. Chyba komornik to jest. Wiele mini toalet. Super. Pozdrawiamy serdecznie. Czy to tu może iść? Nie gadaj, że ja to wypuściłem na zewnątrz. Jezu, nie. Ten ściek mnie będzie gonił teraz. Toaleta samochodu pancernego. W ogóle też nie wiem, o cholerę chodzi w ogóle. Nie pamiętam, gdzie wcześniej to widziałem. Nie, ja chyba nie będę w to za bardzo grał. W sensie te modele postaci okropne. W sensie ten G-Man to parodia jakaś. Nic tu ciekawego nie ma. Sama gra wygląda trochę, jakby była z plasteliny. Tu jest w ogóle G-Man normalny chyba z Half-Life'a. No, fuck. Fuck, go back. Gdzie to było niby? O? No gdzie to jest w ogóle ukryte? O, ulepszona kamerzystka. Dobra. Zaraz może przejrzę sklepy i to będzie chyba tyle. W sensie nie wiem, jak nawet mam się w coś zamienić. Póki co.
Co ja to mogę wszystko ubrać? Aha. Boże, co to jest? A mogę walczyć? O, mogę. Ej. No, on ma jeszcze HP. Pokonałem go. Nie no, w sumie to może być ciekawa gra. W sensie, jakby grać w to z przyjaciółmi, to by było spoko. Tylko zastanawiam się, czy mogę graczy jakby atakować, bo jak tak, to można robić walki toalet. Mam nadzieję tylko. On nie może walczyć. Co to jest? O! Tego ziomka! Hydrę! Atakuję go! Zabiłem hydrę tam, co łaziła to. Chodź, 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 chodź. Pokaż mi, czy mogę. Nie, nie mogę? Retainer. No co to jest w ogóle? Zabiłem cię, zostałeś usunięty. Nie masz szans tu być. Mogę latać? Nie mogę? Siu. Błagam, no zróbcie tak, że można atakować. Przecież to jest bez sensu, jak nie można graczy. No błagam, przecież. Nie, czy ja mu zadaję damage? Ucieka przede mną chyba. Chłopak. Dobra, przestań! Atakuj go. Do ataku. Czym ja jestem? Nie no, to chyba się nie da tak. Jezu, to sas toaleta. Nie no, to nie można chyba, no ale to bez sensu jest. 100 monet, skąd ja mam monety zdobyć? Co? Co? Ile tego jest? Zmutowany toaleta. Co? Podwójna toksyczna toaleta. No, mam nadzieję, że to ma zapisy. Toaleta z czaszką. Duża toaleta laserowa. Duża mózgowa, straszne. Co? Będę musiał to na filmiku przeczytać.
Mam to wszystko zebrać? Kogoś coś. Co to było w ogóle? Kamera z głową człowieka, co? Kapitan, co? Skąd to jest w ogóle wyjęte? To wszystko. W sensie, patrzę tego mafię. To nie jest mafia ze Skibidi Toilet. Dobra, to może zrobię z tego więcej odcinków. Nie wiem, to się zobaczy. Mam nadzieję, że to się w ogóle nagra, bo mam jakieś zepsute to wszystko. O, to będzie dobre. To chyba całkiem zablokowane są tylko. To jest Dark Speaker? Nie, to jest jakiś elitarny kameraman podróbka. Ciężka toaleta. Nie uwierzę, że takie coś w multiversie jakimś jest. Czarodziej telewizji. Z telewizji. Jest ten mówca. Co to jest? Może latać w ogóle? Ostatnio próbowałem w Toilet Tower Defense pograć, ale nie wiem, co to było w ogóle. A mały jestem, <laughs> bardzo mały. Jestem jak large speaker. Nie mogę atakować. Co? Jak? Co? To jest do popracowania, ale nie wiem, czy twórca w ogóle nad tym pracuje. Nie wiem, kiedy to zostało stworzone. Co to jest? Też ma jakiś model spaczony. DaFuq Boom. W najnowszym odcinku było, że dosłownie trzasnął jednego typa w łeb i poleciał na pół świata i wybuchł. To chyba nie jest aktualizowane, skoro on kopie. Zamknij pysk. Ja to ominąłem naprawdę? O bo... Ej! Nie wygrasz DaFuq Boomem! Nie możesz wygrać DaFuq Boomem! DaFuq Boomem pokonała toaleta zwykła. Z kilkoma głowami. Super.
To jest ten gość, co został w minutę zabity chyba przez tę kamerę w odcinku 70. Dobra, zemszczę się i zmienię biom. Ile ja to przeładowuję? Na dwa hity, ale ile ja to przeładowuję? O. Naukowiec kamery. No to wszystko jest pod ręką praktycznie. Toaleta Pink. O, TV naukowiec. Chcę zobaczyć naukowca TV. Dobra, to tego ubiorę. Jednak nie. Co to jest? To jest jakieś z piekła rodem wyjęte.
You are not welcome in my world.
Serio? Koleś Freeman. No nieźle przetłumaczyli Gordon Freemana. Koleś Freeman. Co? Ciężki kamerzysta, naukowiec. Wiertło, ciężki człowiek. Kamera, automatyczny robot. Co to jest? Dobra, nie, w sumie jakby były osiągnięcia do zobaczenia, to miałbym zaspamowane wszystko. Czy to był Michael Jackson Toilet? Ciekawe, jak to przetłumaczyli. Chcę być G-manem, ale tym z normalną twarzą, a nie jakąś spaczoną do reszty. Uff, a jak będzie wyglądał upgraded? Nie chce mi się szukać. Koleś Freeman. Czy to był mutant? Co to jest? Jak ja z jakiegoś wiaderka wychodzę i jestem zapadnięty w ziemi. Zaawansowana wanna. Jest tyle tego do zbierania, że to mi się nawet nie chce. Co to było?
To szybki jestem nim chyba. To mi się wydaje. Dobra, tego tu jest tyle do zbierania. Dobra. No to to by było na tyle z tego odcinka. Nie wiem, czy tę grę polecam. Można sobie dla nudów zagrać. Czy coś. Toaleta Wendiego. Chcę to jeszcze obczaić na sam koniec. Naukowiec. Co to jest? To jest naukowiec niby. Gdzie jest ta toaleta Wendiego? Hello guys. Elite cameraman here. Co to jest? On nawet nie walczy ten gość. Czym on jest? I co ja robię? On ma HP. Super. Dobra, no to to by było na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. No i narka.